Witajcie moi drodzy na kanale Filiżanka Kawy z Wróżką. Zapraszam do wysłuchania. Kolejna interpretacja, kolejny odcinek. Zobaczymy, piękna filiżaneczka z makiem, z makami. No tutaj jest dalszy rozwój. Ja widzę, że jest dalszy rozwój jakiejś sprawy. Coś się przedłuża. Sytuacja, która już praktycznie wyszła na światło dzienne, ale jest nie do końca jeszcze wyjaśniona, wyjawiona. Czegoś tam, moi drodzy, brakuje w tej sytuacji. Hmm. Jakiegoś wyjaśnienia brakuje. Tu jest kobieta, która obserwuje. Hmm. Wnikliwa, bezwzględna, może nawet. To jest osoba nie z grona y, prywatnych y, znajomości, rodziny. Nie, to jest osoba publiczna, że tak powiem, ze sfery zawodowej waszej, moi drodzy, może to być sfera urzędowa. Ktoś wnikliwie może coś kontrolować, prosić was o uzupełnienie wniosku, aneks do umowy. To może być też sprawa, daliście sprawę do sądu i mogą dzwonić o uzupełnienie dokumentów, coś w tym rodzaju. Tu jest dokończenie potrzebne, tak? Ale tak osoba no, nie jest zbyt miła, jest wnikliwa, jest kontrolująca, jest bardzo wścibska, bym powiedziała, nawet tak po prostu od siebie. To nie jest prywatna osoba, tak. Tu jest rozpoczęta jakaś sprawa i moi drodzy, tutaj są inicjały G, C, G i C. Za siedem, moi drodzy, siedem dni będzie wyjaśnienie, tak jak gdyby tej sprawy. Możliwe dla wielu z Was. Także trzeba poczekać. siedem dni, tak. Tutaj widać siódemkę i tutaj widać też siódemkę. Mhm. Albo siedemnaście. To może być siedemnasty dzień miesiąca, albo siedem dni od dzisiaj. Wyjaśnienie tej trudnej sprawy. No tu nie martwcie się, też jest siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden taki numer.
Tak, tutaj chodzi o dołączenie czegoś, o wyprostowanie, o aneks, o jakieś yy, no, sprawy, które trzeba dołączyć, tak? Załączniki jakieś, no coś jeszcze brakuje, tak? I tutaj może ktoś dzwonić, dopytywać się. No dobrze, także tu są sprawy w toku, można powiedzieć, na dole tej filiżanki. Może powiem od razu, widzę liczby pięć, sześć, pięćdziesiąt sześć może być, sześćdziesiąt sześć również. Dalej, moi drodzy, jest tutaj tak jak gdyby to był dach, taki malutki kominek, czyli sprawy związane z waszym domem. Potrzebne jakieś jest zebranie, rozmowa, sytuacja jakaś, która wymaga konfrontacji, rozmowy, zjednoczenia rodziny, zgromadzenia rodziny w jednym miejscu o danej porze. Tak, sprawy domowe, rodzinne. Tu sprawy zawodowe czy urzędowe, tu sprawy rodzinne. Ja bym to tak ujęła. Dalej, moi drodzy. Znowu tu się pokazała szóstka albo sześćdziesiąt trzy, dwójka, osobno, dwa numer. Czyli potrzeba połączenia, potrzeba czterdzieści pięć. No takie numery, moi drodzy, do gry liczbowej się pokazały. pokazały. dwadzieścia trzy. No ale dobrze, mówmy co dalej. Ja tutaj widzę też, kochani, że właśnie możecie wypełniać jakąś tabelę. Nie wiem, czy to w pracy, czy w domu będziecie robić jakieś rozliczenia, bo tu jest pełno liczb. No. Także tutaj są jakieś rozliczenia, sytuacje do dokończenia widzę. Tu, moi drodzy, odkładana podróż, podróż pod znakiem zapytania, może już nie pierwszy raz odkładana. Możliwe, że ta podróż wyjdzie jeszcze w tym roku. Tutaj idzie do Was niespodziewana osoba, jakiś gość, ale to już bardziej tak prywatnie, ja bym powiedziała, że ta osoba szykuje się do Was. Czy są tu jakieś inicjały? Inicjał O, inicjał G można powiedzieć.
Tu jest też, nie ma tych inicjałów za wiele, ale to może być gość taki niespodziewany z jakąś tam e, prośbą, sprawą. Dalej, kochani, ja widzę młodą osobę, która wybiera się właśnie gdzieś, tak jak gdyby chciała się e, przeprowadzić, tak jak gdyby chciała zacząć życie od nowa. Tu inicjał jeszcze A się pokazał. Także też taka osoba niespodziewanie może się do Was odezwać. No ale tutaj wracając do tej młodej osoby, młoda osoba to może być Wasze dziecko, czy też wnuk, zależy kto w jakim wieku mnie ogląda. Osoba, która jest bardzo ciekawa świata, może chce wyjechać nawet gdzieś za granicę, zmienić miejsce zamieszkania. No i tutaj pięćdziesiąt sześć, nie wiem czy mówiłam, pokazała się liczba i dwadzieścia sześć. No dobrze, co my tutaj jeszcze zobaczę, czy coś widzimy, bo czasem jest, moi drodzy, mniejsza filiżanka, a bardzo dużo znaków. Ja tutaj tak dokładnie, moi drodzy, to widzę właśnie te sprawy rodzinne, które będą, no tak jeszcze do tygodnia czasu, jakieś zebrania rodzinne, rozmowy, narady, bardzo ważne. Dosyć szybko. Tutaj jeszcze inicjał K pokazuje się. No dobrze, ja tutaj na razie nic nie widzę, tylko to, co powiedziałam. Idźmy dalej. No widzicie, tu jest ktoś, kto komuś depcze po plecach, moim zdaniem. Jest osoba, która właśnie i z jednej strony, i z drugiej strony. To, moi drodzy, i znak zapytania. No tu są jakieś sytuacje niejasne i fałszywa osoba, i ta osoba może mieć decydujące zdanie w jakiejś ważnej sprawie. I to może być, kochani, ta osoba publiczna, kontrolująca, wnikliwa. I możecie mieć taki problem z taką właśnie osobą. To może być ta kobieta właśnie z dołu filiżanki, która ma jakieś decydujące zdanie, ale ona też jeszcze dokładnie nie wie, ona się musi też jakoś skonsultować. Ona nie jest do końca pewna. Ta osoba, która was już tak naprawdę zaczęła deptać, powiem szczerze. Czy kontrolować. No, powiem szczerze, że tu jest niezbyt ciekawa postać, która się pojawiła. Dobrze, dalej, moi drodzy. Co tutaj mamy?
Sytuacja, kochani, jest kolejna taka niejasna sprawa. No widzicie, co filiżanka, co spodeczek, to tutaj są inne, moi kochani, sytuacje. Tutaj będzie jakaś walka o coś. Są te piąteczki takie pojedyncze. Piątka, moi drodzy. Tu jest jakaś konkurencja właśnie. Ktoś u władzy, wtrącanie się trzecich osób, zawodowo, nawet domowo coś tam się szykuje. Także y, uważajcie na jakieś osoby, które chcą y, bardzo ingerować w wasze życie w tej chwili, kontrolować. Bo to się dzieje, no oczywiście nie bez przyczyny, ale nie dajcie sobie wejść na głowę, bo tutaj już jest wchodzenie na głowę i to z dwóch stron. Musicie troszeczkę te osoby przystopować. Także tak to wygląda, kochani. Tutaj jest dużo jakiejś konkurencji, walki w tej chwili o przetrwanie, walki co dalej. To są sprawy publicznie, generalnie też mogą być domowe, ale w mniejszym stopniu. Dojdzie do porozumienia, moi drodzy, też jeszcze trzeba na to chwilę poczekać. Możliwe, że właśnie tak jak mówiłam, siedem dni. Będzie porozumienie, wyjdzie wszystko, moi kochani. Nie stresujmy się. No dobrze. To na razie tyle. Troszkę tu są takie sytuacje podbramkowe, ja bym powiedziała, dziwne. No ale czasem tak bywa, że coś mamy do wyjaśnienia z jakimiś instytucjami, z jakimiś osobami urzędowymi. I to wszystko tak wygląda. Dobrze, zobaczmy teraz, co nam karty Lenormand chcą dopowiedzieć. One są bardzo, moi drodzy, tutaj jasne, wyraziste również. Zobaczmy, co karty Lenormand chcą powiedzieć. Nie bójcie się zagrożenia, nie bójcie się zmian, moi drodzy, bo tutaj tak naprawdę te zmiany są konieczne. Niejasne sprawy jeszcze wokół y, informacji, przekazów, wiadomości. Tak jak mówiłam, niejasne sprawy, nie obawiajcie się tego, bo tak naprawdę tutaj Będzie porozumienie, będzie umowa i będzie, kochani, tutaj wyjaśnienie w postaci listów, w postaci dokumentów, także się nie stresujcie tym wszystkim, bo jeszcze jest czas na to, żeby to się wszystko nam wyjaśniło. No fajnie, dobrze. Co karty Kipera radzą? Co karty Kipera radzą w takim wypadku? Do Twojego domu idą prezenty albo prezent od losu. Do Twojego domu zaszczyty, wyjaśnienie, moi drodzy. I też, kochani, to idzie właśnie w związku z Waszymi sprawami i domowymi, i też, bo tu jest z jednej strony dom, a tutaj są zaszczyty takie zawodowe, wynagrodzenia lepsze. Wasze środowisko, moi drodzy, no nie jest do końca, tak ja bym powiedziała, pewne. Możliwe, że nie o to chodzi, że tutaj ci ludzie są źli. Nie. Tylko jest dużo iluzji koło Twojego środowiska. Ale będzie tu, moi kochani, porozumienie wkrótce. Będzie porozumienie i to porozumienie też będzie związane z podróżą, będzie związane z domem, bo tu się szykuje jakieś rozwiązanie ze względu na sprawy domowe, tak, jakieś zebranie rodzinne. No dobrze, jeszcze sobie zajrzymy tu, moi drodzy, dzisiaj w te karty. Także, kochani, no proszę bardzo, jakie karty wychodzą, jakie filiżanki dzisiaj, jakie fusy. No, różne niespodzianki. Ktoś tam próbuje troszkę was niszczyć z zewnątrz. Co karty radzą? Światło. Masz w sobie światło i musisz o tym pamiętać. I ze względu na jakieś tam sytuacje, które się tu teraz pojawiają, i ze względu na jakieś takie trudne nawet, to twoje światło cię obroni, tak? Masz w sobie światło. Znajdź balans. Znajdź balans pomiędzy pracą, odpoczynkiem, a takim czasem właśnie nawet i rozrywki, bym powiedziała. Masz wtedy więcej energii, harmonii w sobie i jesteś bardziej osobą produktywną w twoim życiu. Także yy, i masz w sobie moc, masz w sobie wszystko, siłę, tylko po prostu nie pracuj za ciężko, yy, balansuj swoje życie. Tutaj, moi drodzy, też pokazuje się zguba i znalezienie.
Jednocześnie jest strata i jest znalezisko. I to wszystko jest tylko po to właśnie, żeby ci pomóc i tutaj tak naprawdę zrozumiesz, że ta strata to była niczym w porównaniu, co znalazłaś, tak, dla siebie. I świeć pomimo wszystko. Także nie przejmuj się niczym i nikim. Tutaj to jest twój czas. Musisz siebie zaakceptować przede wszystkim i otworzyć się poprzez swoje piękno. Także tu, moi drodzy, to jest też bardzo ważne. Oczywiście zapytaj o pomoc zawsze i pamiętać trzeba o tym, moi drodzy, że jesteś osobą chronioną z góry i twoje życzenia się spełnią, także, kochani, tutaj nie ma się czym niepokoić. Kochani, to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.